Wilno znałem dobrze, bywając w nim od czasów wczesnego dzieciństwa, ale pokochałem to miasto dopiero, gdy zamieszkałem w nim na stałe. Na czar Wilna składają się jego delikatna zieleń w lecie, kaskady kwitnących bzów, wylewających się na ulicę zza parkanów dworków na Antokolu, góra zamkowa na tle błękitnego nieba, mieniąca się w słońcu wilia, aromat sosen na zwierzyńcu czy zakręcie, a nawet dokuczliwe hałasy kawek gnieżdżących się na zamkowej górze. Jakże byłem szczęśliwy, że Bóg pozwolił mi po ślubie pozostać u siebie w kraju, a nie tułać się na dalekich rubieżach Rosji czy żyć w rosyjskich miastach. Bałem się tylko, że takie szczęście nie może trwać długo. Wieczorami wychodziłem często z Julią na kolację do klubu szlacheckiego, na wspaniałe wileńskie szparagi, raki lub smażone sielawy. Klub szlachecki słynął z doskonałej kuchni. Służba ubrana we fraki liberyjne piaskowego koloru ze złotymi guzikami składała się przeważnie z dawnych kamerdynerów. Była życzliwa, nieprzymuszona i jowialnie poufała. Julia bardzo lubiła spacerować starą ulicą Zamkową albo Świętojańską, których szyldy pamiętałem jeszcze z dzieciństwa. Oto zakład obuwia Kossowskiego, który ku przerażeniu ojców, odsyłając zamówione przez żony lub córki obuwie, zwykł był wkładać do środka zakazane broszury patriotyczne. Obok znajdował się damski zakład krawiecki, którego właściciel, pan Jaroszyński, wysoki, przystojny, bardzo dystyngowany mężczyzna z piękną, czarną bródką, za przykładem swojego sąsiada lubił również zakładać za podszewkę lub do rękawów literaturę narodową. Na tejże ulicy mieścił się też zakład fotograficzny Czyż Frère. Fotografowanie się u Czyża należało poniekąd do obowiązków patriotycznych, gdyż rodzina jego spokrewniona była z rodziną Tadeusza Kościuszki. Z tego to atelier rozchodziły się po całym kraju lśniące wizerunki pani opartych w zadumie o postument lub część kolumny, na której stał zawsze ten sam wazon sztucznych kwiatów. Mężczyzn pan Czyż umieszczał w fotelu z albumem w ręku i ze wzrokiem utkwionym w przestrzeń, a raczej w samego pana Czyża.
Dalej znajdował się renomowany zakład krawiecki pana Stypułkowskiego. Pan Stypułkowski w porze karnawałowej przeistaczał młodych ziemian litewskich w kraciastych, pasiastych lub wyfrakowanych Anglików. Do kieszeni uszytego ubrania wkładał ozdobną kartkę z życzeniami wesołego karnawału i powodzenia w zamierzeniach sercowych. Julia lubiła zatrzymywać się przed wielkim składem naczyń wszelkiego użytku pana Odyńca, gdzie można było nabyć wszystko od filiżanki saskiej i samowaru aż do passons le mot. Ja natomiast wpadałem do sąsiedniej księgarni Zawadzkiego. Tego polskiego handlu nie mogła zniszczyć ani rosyjska, ani żydowska konkurencja. Wszystko tu było solidne, sumiennie odważone, w dobrym gatunku. Wychodziliśmy z Julią z domu zazwyczaj po późnym obiedzie, by włóczyć się po Starym Mieście. Spacery kończyliśmy na ulicy Wielkiej, idąc w stronę Ostrej Bramy. Z ulicy tej rozchodziły się dalej trakty na Lidę, Nowogródek, Oszmianę. W czasie tych spacerów starałem się nasycić swój głód zbieracza i włócząc się po różnych zakątkach dawnego Wilna, wyszukiwałem ciekawe pamiątki. Niestety, w Wilnie trudno już było o antyki, sztychy lub obrazy. Wilno leżało na wielkiej drodze z zachodu do Petersburga i przejezdni antykwariusze wywozili z miasta wszystko, co było cenniejsze. Poza tym Wilno było również miastem zbieraczy, a z Henrykiem Platerem lub Leonem Romerem konkurencja była trudna. Mieli oni swoich agentów wśród służby i umieli wyłowić przy pierwszej okazji jakiś cenny antyk. Natomiast wśród handlarzy starych książek, prawie wyłącznie Żydów zamieszkujących wąskie uliczki w pobliżu Świętojańskiej, można było nabywać niemal za darmo bardzo cenne stare księgi i dokumenta. Udało mi się zebrać pokaźną kolekcję Volumina Legum. Nabyć za kilkanaście rubli takiego białego kruka, jak Biblię Radziwiłłowską, nie mówiąc o Wujku i wielu innych dawnych wydawnictwach. W tym czasie żył jeszcze w Wilnie i miał swój sklep Kinkukin. Wnuk owego Kinkułkina, dawnego księgarza, do którego nieraz zaglądali Mickiewicz, Słowacki, Śniadeccy i Lelewel. Kinkułkin lubił długo i szeroko opowiadać o tym, co słyszał od swojego dziada, że pan Słowacki to on był bardzo hojny, że pan Mickiewicz to jemu było bardzo ciężko z pieniędzmi, a pan Lelewel to bardzo lubił się targować. Pan Śniadecki to on był bardzo wielki pan i sam nigdy książek nie brał do ręki, a trzeba było jemu wszystko na kwaterę przynieść.
W Wilnie nie czuło się zadrażnień polsko-litewskich czy innych etnicznych, bo wszyscy czuliśmy się polskiego, żydowskiego czy litewskiego typu Litwinami, a samo miasto było jakby odbiciem dawnej, tolerancyjnej Rzeczypospolitej. W banku raz tylko zdarzył się nieprzyjemny wypadek, gdy pochodzący z królestwa kancelista znieważył pomocnika buchaltera, cichego i spokojnego pana Antoniego Smetonę, jedynie za to, że należał on do grupy odrodzenia Litwy. Pan Smetona zachował się jak dżentelmen i prosił dyrekcję banku, by cofnąć zwolnienie napastnika. Jak wszyscy w banku byłem oburzony zajściem, które bardzo mnie uprzedziło i zniechęciło do koroniarzy. Niezrozumiała fanfaronada i zarozumiałość koroniarzy drażniła miłość własną nie tylko etnicznych Litwinów, ale i nas wszystkich. W czasie karnawału byłem świadkiem takiej arogancji, gdy w czasie kolacji u Żorża przybyły z Lubelszczyzny hrabia Władysław Zamojski zawołał do kelnera: Nie wiem, jak mam wołać na ciebie, bo tu w Wilnie nie wiadomo, kto jest panem, a kto lokajem. Słowa te wypowiedziane bardzo głośno, aby wszyscy słyszeli, podniosły na nogi całą salę. Hrabiego wyproszono. Nazajutrz opuścił Wilno, pozostawiając jednak swoją żonę i panią Łosiową, także z Lubelszczyzny. Uważałem za wielki nietakt ze strony hrabiny Zamojskiej, że nie wyjechała razem z mężem. Trudno było jednak robić afront kobiecie, gdy zjawiła się na balu u Lubańskich. Przyszła niezupełnie trzeźwa i nie bacząc na Julię chciała mnie zahipnotyzować. Stanowczo się temu sprzeciwiłem. Miała rzeczywiście coś dziwnego we wzroku. Położyła na stole serwetkę. Niech pan spojrzy przed siebie, rzekła. W tej chwili zobaczyłem, że serwetka pod wpływem jej wzroku podniosła się na kilka cali nad stołem i zawisła w powietrzu. Kto wie, co bym z panem zrobiła, gdybym rzeczywiście chciała pana zahipnotyzować. Po czym wstała, urażona moim chłodnym sąsiedztwem, opuszczając całe towarzystwo. Panią Łosiową zajął się Dominik Dowgiałło, który nad ranem zaprosił ją wraz z nami do restauracji myśliwskiej na łosiowe chrapy, jak się wyraził.